Janek, recenzujemy wydanie specjalne czy kubełek? A może wolisz Czarną Panterę zamiast kubeczka? Nie, wolisz kubeczek. A może Minecraft zamiast kubeczka? Kubeczek. Dobrze, zaczynamy od kubeczka. Tak więc drugi kubełek Pick a Brick na kanale. Tak, otwieramy. Janek zadecydował. O, tak, i wysypujemy. A w zasadzie może Janek wysypie? O, brawo. Postaram się mówić do Was, gdy nie będą szumieć klocki. Tu od razu Wam pokażę płytki, ponieważ tego zawsze gdzieś brakuje. Przynajmniej takie były na ściance, te szare. Takie dłuższe zielone i żółte krótsze i troszkę białymi wygładziłem. Tak, Janek już to może będzie sobie rozłączał, ale to jest strasznie mocno połączone, dlatego będzie mu trudno na pewno. Dobrze, po kolei. Wtedy chyba wziąłem tylko dwa takie elementy, już szczerze mówiąc nie pamiętam, czy były, dlatego wziąłem troszkę więcej, też żeby Janek mógł tutaj fakturę i właśnie ten kształt poznać lepiej. Tak więc to są takie te pierwsze elementy. Dalej, co zobaczymy? Co możemy zobaczyć jeszcze? No oczywiście białych groszków. Może kiedyś do mozaiki się przydadzą, a tylko białe były tego typu, pełne. Janek, ale nie niszcz studia do końca, dobrze? Białe groszki. Troszkę takich elementów zaokrąglonych o tym kolorze. Ta, to są liście takie, Janek, nie wiem, z awatara powiedzmy. Takie zaokrąglone. Dalej, co jeszcze widzimy? Takie fajne elementy, jakby wykończenie jakichś budynków. Można fajne struktury tutaj tworzyć, takie jakieś wykończenia. Podobał mi się ten element, więc też wziąłem troszkę nich. Janek, no masz całą hałdę, a mi zabierasz kilka klocków, które odłożyłem. No po co? No i znowu, no dzięki. I zaraz mam całe. Musiałem wymyślić coś innego niż materac, żeby te klocki później łatwiej trochę zbierać. Jest to szaleństwo. Takich listków było sporo w tym kubeczku, który zakupiłem. Bardzo mi się podobają. Takie klasyczne. Szkoda, że nie ma tych liści takich z palm z Lego Pirates. Też bym wziął. Natomiast te też są nie najgorsze. Bardzo mi się podobają. Trochę płotków. Tego też nigdy za wiele. Do jakiegoś miasta jak najbardziej się mogą przydać. Lećmy dalej. No liście oczywiście Tego zawsze mało. O, Janek się znudził. Ciekawe, co zaraz mi ściągnie ze stołu. Czerwone elementy. Takie szybki. Do Gwiezdnych Wojen, jakiegoś moca. Też mogą się komuś przydać, jakby szukał. Janek! Janek! Proszę cię, no to masz całą hałdę, a ty mi ściągasz z tego. No i to wszystko mi się tutaj burzy. Lećmy dalej. Co jeszcze? No oczywiście takie łodyżki. Są bardzo ładne. Do moca jakiejś dżungli. Też tego można się zaopatrzyć na ściance Lego. Co jeszcze nie mówiłem? Takie zielone z kolei z dziurką. Może do zieleni, jakiejś dżungli też się może to przydać. Niech sobie leży. Przeźroczyste takie tuby. Nie wiem, do czego może się przydać, szczerze. Może do podwyższenia czegoś, żeby nie było widać, że to jest w powietrzu. No to takie coś będzie ok. Nic innego nie było, dlatego wziąłem to. Troszkę białych zębów. Może się przydadzą Jankowi. Nie wiem, tak, do wsypywania do kubeczka z powrotem na przykład. Takie elementy boczne. No ciekawe, ciekawy kolor. Ciekawa konstrukcja. Niech będą. Czy coś jeszcze? Takie, nie wiem jak to nazwać, strzemiona, coś takiego. No ale to sobie sam przyczep, no przecież ja nie mogę ci cały czas tutaj kombinować. I to chyba wszystkie takie klocki, które można tutaj zobaczyć. No jeszcze takich trochę wziąłem. Taki, nie wiem, co to jest, brązowy, tak? Może się przydadzą jakieś takie płyteczki. Czasami tak brakuje do jakiegoś wykończenia. Coś połączyć. Co jeszcze tutaj? Chyba wszystko. Bo takich dużych brików nie brałem. Bo też i po co? One, można je chyba taniej kupić w jakimś większym zestawie, czy przez internet. A tutaj ze ścianki to warto brać właśnie taką drobnicę i nietypowe klocuszki. Tu jeszcze mam... O, a nie, dobra, to już pokazywałem. No i chyba nic więcej takiego nie ma. O, tutaj takie te, takie, takie, takie. Janek troszkę mniej zainteresowany niż ostatnio. O, takie płyteczki żółte. Może do plaży, może do wykończenia czegoś. Można przyczepić, można z powrotem, ale nie jedz, nie jedz tego. Duże. Chyba ci... O Jezu, Janek. Chyba ci ostatnie zęby idą, skoro to bierzesz do dzioba. No i z tego można jakąś taką płytkę bazową stworzyć.
Łącząc w jakąś mozaiczkę to, wykończyć jakąś ulicę czy chodniczek. Dlatego wziąłem troszkę takich, bo to taki neutralny kolor. Janek, już masz trzy, zostaw mi jedno dla widzów. Masz trzy. No, można to połączyć w taką wielką coś, w taki wielki kloc. No, tak jak mówię, jakaś ulica, jakieś wypełnienie, jakieś dokończenie, neutralny kolor. Dlatego takich płytek nigdy za wiele też, tak? Coś zawsze można uzupełnić. Spoko. Co tam wypatrzyłeś jeszcze? A, jeszcze takie w kolorze typu sand, takim piaskowym, zielonym, jasnym, chyba. Ekspertem nie jestem, ale coś tam liznąłem z tego Lego i podoba mi się ten kolor. Dlatego wziąłem troszkę takich klocków też. Nie, niech sobie leżą, może kiedyś się Johnemu przydadzą. No i coś takiego jeszcze. Takie można coś obudować dookoła w tym kolorze właśnie. Okej, o, jeszcze takie płyteczki. Janek, ale ty już mi wszedłeś na wszystkie klocki i patrzysz na kamerę. No to chyba nie o to chodzi. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o ten Pick a Brick, który Janek sam wybrał. Jak widzieliście, magazynów do recenzji jest dość sporo. Janek, czemu mi zrzucasz klocki? Ja chcę jeszcze pokazać troszkę. I na pewno będziemy się widzieć w kolejnych recenzjach. Na pewno jeszcze o, zdrówko! Na pewno w niedzielę coś wrzucimy. Dzisiaj jest sobota, więc wrzucamy to, co teraz widzicie. I ja no, przekonałem się do tej ścianki Pick a Brick. Nawet jeśli to kosztowo, wydaje mi się, że kosztowo jest bardzo dobrze. A na pewno zabawa jest przednia, tak? Ponieważ różnorodność jest bardzo duża. <laughs> Tak. Janek jest czyścicielem mojej dłoni. Tutaj, tak? Wszystko? No jeszcze jeden. No widzicie, zabawa jest fajna, tak? Można kupić mniejszy też ten kubełek. Może kiedyś kupię właśnie tak z ciekawości. Na razie kupiłem 4 takie większe. Postaram się Wam pokazać też kolejne, ponieważ one sobie leżą. Nie nadążamy z Jankiem z recenzjami. Dobra, tyle na luzie, taki odcineczek. Janek się pobawił, ja będę to sprzątał do wieczora. Tak więc pozdrawiam i do następnego. Cześć. No, czyścisz? I czyściutka rączka. Dobra, to do roboty.